Paulina Gubarewicz, jestem koordynatorem Centrum Diagnostyki, Terapii i Szkoleń ENCEPHALON.
Mija rok Waszej działalności, jaki to był dla Was rok?
Był to niezwykle trudny rok, myślę, że głównie związany z tą pandemią. W szczególności był to trudny rok nie tylko dla naszych pacjentów, ale i dla ich rodzin, ponieważ niestety mieli ograniczony dostęp nie tylko do terapii, do diagnozy, ale i do wszelkiego rodzaju pomocy, jeśli chodzi o pomoc tak naprawdę terapeutyczno-diagnostyczną.
Czym zajmuje się ENCEPHALON?
ENCEPHALON tak naprawdę powstał z myślą o niemowlętach, dzieciach i młodzieży, po to, aby nieść im pomoc diagnostyczno-terapeutyczną przy zastosowaniu najnowocześniejszych metod oraz urządzeń.
Jacy pacjenci do Was trafiają?
Trafiają do nas pacjenci tak naprawdę już w okresie niemowlęcym, czyli mamy już takie maluszki około jednego miesiąca. Trafiają do nas dzieci w wieku szkolnym, przedszkolnym oraz młodzież.
Jak można tutaj do Was trafić do ośrodka?
Można nas znaleźć za pośrednictwem Facebooka i za pomocą tej aplikacji bezpośrednio umówić się na wizytę lub skontaktować się z nami telefonicznie.
Żeby rozpocząć tutaj terapię, trzeba mieć skierowanie.
Trafiają do nas pacjenci bez skierowania, głównie już po jakiejś konsultacji lekarzy specjalistów.
Jaką kadrą dysponujecie tutaj w ramach działalności Encephalona?
Nad zapewnieniem wszechstronnej pomocy czuwa zespół specjalistów, który ma wieloletnie doświadczenie w pracy z dziećmi, które mają bardzo dużo deficytów neurorozwojowych oraz dzieci, są to dzieci, które mają również niepełnosprawność intelektualną, jak i niepełnosprawność pod kątem fizycznym. Natomiast celem naszych specjalistów jest dostosowanie i zastosowanie odpowiednich form terapii i metod do potrzeb każdego dziecka.
Nazywam się Paulina Pawlak i jestem logopedą.
Na czym polega praca logopedy tutaj w Encephalonie?
Praca logopedy polega na diagnozie i terapii dzieci, które mają problemy z mową, z komunikacją.
To jak wygląda u Was proces diagnozowania?
Diagnozujemy dzieci narzędziem COLT. Jest to narzędzie diagnostyczne, dzięki któremu możemy zbadać dzieci od pierwszego miesiąca życia do 9. roku życia i określamy wtedy nadawanie mowy, rozumienie jej, reakcje słuchowe, umiejętności pragmatyczno-społeczne i oczywiście artykulację.
Z jakimi dysfunkcjami trafiają tutaj pacjenci?
No, dzieci trafiają z opóźnieniem mowy, z problemami w jedzeniu, tak, z pobieraniem pokarmów, czy to jest pobieranie jeszcze niemowlaki, czy później jedzenie z łyżeczki, gryzienie, żucie, dzieci z niedosłuchem.
To w jaki sposób na przykład pracujecie z dziećmi z niedosłuchem?
Wszystko oczywiście zależy od indywidualnego przypadku, ale możemy uczyć się języka migowego. Mamy też u nas w placówce program BoardMaker, który pozwala na wdrażanie komunikacji alternatywnej, czyli PCS-ów w tym przypadku. Tworzymy tablice do komunikacji, książki do komunikacji alternatywnej.
No, wszystko zależy od tego, kiedy dziecko do nas trafia, w jakim wieku przede wszystkim, prawda?
Mhm.
I kiedy został niedosłuch wykryty.
A jakie dzieci najczęściej do Was trafiają? Te małe, czy jednak te troszeczkę starsze?
Starsze osoby, które trafiają, to przede wszystkim osoby z wadami zgryzu, z wadami wymowy, a małe dzieci to jednak częściej ćwiczymy właśnie terapię karmienia. A jak długo? No to wszystko naprawdę bardzo zależy od konkretnego pacjenta, od tego, ile wymaga. Czasami kilka miesięcy, no czasami dłużej, tak?
Jakim sprzętem dysponujesz tutaj podczas terapii?
Jest to sprzęt do badania EEG Biofeedback. Do tego badania potrzebujemy głowicy, jak tutaj widać. Proszę bardzo, jest to głowica EEG DigiTrak, czterokanałowa. Potrzebujemy do wykonania badania elektrod miseczkowych. Jak tutaj widać, mój pacjent ma na sobie już przyczepione odpowiednie elektrody miseczkowe w odpowiednich punktach. Potrzebujemy również elektrod usznych. Proszę bardzo, tu są elektrody uszne, komputera oraz monitora, do którego spogląda nasz badany.
Pacjent ma na sobie te elektrody i jak przebiega to badanie?
Badanie EEG biofeedback polega na tym, że pacjent za pomocą informacji zwrotnej, czyli tych elektrod, które ma przyczepione tutaj do głowy, informacja zwrotna przebiega do mojego komputera o stanie funkcjonowania jego mózgu. Nie wnikamy tam w ten mózg, nie zmieniamy tam nic, tylko ingerujemy w tą terapię, czyli po prostu staramy się naprawić pewne deficyty, bądź też wpłynąć na to, żeby wszystko wróciło na właściwe tory, tak jak powinno być, tak?
To jest tak, że on coś ogląda, tak? I ty widzisz na monitorze, jak reaguje jego mózg.
Tak, właśnie w ten sposób to polega. Ja widzę na monitorze, jak reaguje jego mózg, w zależności od tego, jakie parametry są tej danej terapii, bo to jest w zależności indywidualnie od pacjenta, tak wpływam na tą terapię, czyli po prostu pewne fale niweluję, pewne fale podciągam do góry na tyle, na ile po prostu badany mi też pozwala.
Efekt końcowy tej terapii na czym polega?
Efekt końcowy terapii polega na wyrobieniu właściwych wzorców, tak jakbyśmy chcieli dostymulować dane dziecko. Na przykład jeżeli ćwiczymy koncentrację uwagi, to chodzi o to, żeby ta koncentracja uwagi funkcjonowała na jak najwyższym poziomie.
Teraz pacjent jest w trakcie terapii.
Tak, pacjent jest teraz aktualnie w trakcie terapii. Jak widać, tam obrazują się fale mózgowe, które przekazuje nam tutaj Nikodem. W związku z czym zamierzamy terapię dalej kontynuować.
Jakim sprzętem diagnostycznym dysponujecie tutaj?
Tak naprawdę to jest to sprzęt do diagnozy zaburzeń neurorozwojowych. Są to różne pomoce dydaktyczno-logopedyczne, w tym programy multimedialne, jak i komputerowe do wspomagania zaburzeń rozwoju mowy. Jest to również sprzęt niezbędny w procesie diagnozy integracji sensorycznej, czyli przetwarzania i odbioru bodźców sensorycznych. Mamy również sprzęt do treningu uwagi słuchowej Alfreda Tomatisa. Ten sprzęt i ta metoda jest metodą nieinwazyjną. Jest to bardzo ważne w przypadku małych pacjentów. Dysponujemy również sprzętem do neurorehabilitacji metodą EEG Biofeedback.
Jest to metoda, która tak naprawdę poprawia funkcjonowanie ośrodkowego układu nerwowego. Również to jest metoda, która należy do metod nieinwazyjnych. Dysponujemy również zestawem diagnostycznym ADOS-2 do diagnozowania dzieci pod kątem autyzmu i ze spektrum autyzmu. Wychwytuje to także ocenę zachowań w trakcie terapii czy w toku interwencji takiego dziecka. Jest to powszechnie znana metoda wśród lekarzy psychiatrów, ogólnie stosowana, tak naprawdę i bardzo często stosowana przy diagnostyce pod kątem autyzmu, ponieważ tak naprawdę potrafi monitorować oddziaływania terapeutów bardzo skrupulatnie i również jest wykorzystywana do badań naukowych na całym świecie. Dysponujemy również diagnostyką funkcjonalną PPRM, która tak naprawdę ocenia aktualny wiek rozwojowy dziecka. Jest to niezwykle bardzo ważna metoda diagnostyki, ponieważ skrupulatnie tak naprawdę wpływa do planowania terapii. Jest bardzo przydatna do planowania terapii dla specjalistów, tym bardziej jeśli działa się w zespole.
Każdą wadę można wyprostować, tak mówiąc wprost.
No, zależy naprawdę, zależy. Nie możemy też określić, że każdą możemy. Zależy, skąd ta wada wymowy się bierze, prawda? Czy jest ona powiązana z wadą anatomiczną jamy ustnej. Każda wada wymowy skądś się bierze, więc musimy najpierw wiedzieć, skąd ta wada wymowy się wzięła i dopiero możemy zacząć pracować.
Pacjenci do Was trafiają tutaj z różnych części Pojezierza Drawskiego?
Tak, tak, z Pojezierza Drawskiego, z powiatów tutaj dookoła, prawda? Nie tylko właśnie z Drawska, ale gdzieś i dalsze okolice.
Z jakimi pacjentami najbardziej lubisz pracować?
Najbardziej ze wszystkimi. Każdy pacjent jest naprawdę inny i w każdym pacjencie ujmuje nas zupełnie coś innego. Musimy też przejść długą drogę, żeby dotrzeć, tak jak przychodzą do nas dzieci, prawda? Musimy przejść tą drogę, żeby dziecko czuło się u nas bezpiecznie i dopiero możemy zacząć terapię.
Długo trwa taki proces, zanim się zapoznacie, zaznajomicie z dzieckiem bezpośrednio?
Odpowiem po raz kolejny, zależy od dziecka. Czasami pierwsze zajęcia polegają głównie na zabawie. Dziecko musi właśnie wyczuć mnie, poznać. Nie da mi zbadać się nawet dokładnie, prawda, jeżeli nie będzie mi ufała. Ja nie mogę podejść do niego od razu, dotknąć jego twarzy, jego buzi. Nie ma takiej możliwości.
Wszystkim pacjentom udaje się pomóc?
Zależy też w jakim stopniu, prawda? Pomagamy w miarę możliwości też i w miarę jakie pacjent może osiągnąć rezultaty.
Czy zdarza się, że pacjenci nie wracają do formy?
Nie można też tego określić, że nie wracają do formy. Osiągają takie postępy, jakie są w stanie osiągnąć. I musimy też to rozróżniać, bo dla nas coś, co może być naprawdę prostą rzeczą, tak jak jemy, prawda? Jemy codziennie, nie zwracamy na to uwagi. A dla pacjenta otworzenie tej jamy ustnej, otworzenie buzi, gryzienie, żucie, to są naprawdę kroki milowe. Dla nas coś może być bardzo proste i my W życiu codziennym nie zwracamy na to szczególnej uwagi, a dla tego pacjenta to może być bardzo duże osiągnięcie. Do wszystkiego jest potrzebna długa praca i trenowanie, trenowanie, jeszcze raz trenowanie. No bez tego naprawdę nie da się nic osiągnąć. Codzienny trening przede wszystkim. Ja tutaj na zajęciach też mogę pokazać czynności, w jaki sposób prawidłowo coś wykonać, ale dużo pracy pacjent wykonuje też sam czy z rodzicem, tak jak mówimy o małych pacjentach.
To jakimi metodami posługujecie się w pracy terapeutycznej?
Głównie są to metody, które bazują na tak zwanej evidence-based medicine, czyli tak naprawdę medycynie opartej na faktach. W naszym centrum dysponujemy metodami neurorozwojowymi, takimi jak NTT Bobath, NDT Bobath Baby, integracja sensoryczna, terapia treningu słuchowego Alfreda Tomatisa, jest to również terapia pedagogiczna-logopedyczna, terapia do treningu neurorehabilitacji, czyli EEG biofeedback. Mamy również konsultacje specjalistów, są to specjaliści typu logopeda, neurologopeda, psycholog, pedagog.
Po tym roku działalności widzicie efekty swojej pracy już na poszczególnych pacjentach?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Tak naprawdę wszechstronnie prowadzona kompleksowa rehabilitacja. Tutaj może to przytoczyłam akurat przykład rehabilitacji, ale sama terapia i głównie później skrupulatne dobranie tak naprawdę programu terapeutycznego dla tego dziecka przy współpracy wielu specjalistów daje tym dzieciom ogromne możliwości, więc nasi rodzice, którzy są bardzo czynnie zaangażowani w terapię, sami komunikują nam, że już czasami po pierwszym miesiącu widzą bardzo duże zmiany w samym zachowaniu, w samym rozwoju dziecka. Więc tak, no każdy drobny krok naszych pacjentów no cieszy nas ogromnie i niezmiernie, tym bardziej cieszymy się, bo wiemy, że nasza praca, nasze oddziaływania przynoszą zaskakujące efekty.
Nazywam się Ela, jestem mamą Tymka.
Jak trafiliście tutaj do ośrodka?
Do ośrodka trafiliśmy po operacji syna. Syn miał operację ratującą życie w szpitalu w Szczecin-Zdrojach odbarczania krwiaka lewej półkuli czołowo-ciemieniowej. Niestety trafiliśmy na taki mało sympatyczny czas, kiedy zaczęła się pandemia, więc ciężko było jakiekolwiek rehabilitację na NFZ, pomimo że skierowań mieliśmy całą masę. No wtedy naprzeciw właśnie wyszedł nam ENCEPHALON i tutaj zaczęliśmy rehabilitację syna praktycznie od samego początku, kiedy ona była niezbędna do jego powrotu do zdrowia.
A co było przyczyną, że tutaj po prostu trafiliście, że Tymek w takim stanie trafił?
20 lutego 2020 roku po prostu stracił przytomność, zaczął tak nienaturalnie wyginać paluszki u rąk. Zadzwoniliśmy po karetkę, przyjechała karetka z Drawska Pomorskiego. I okazało się, że po prostu pękł mu krwiak w główce i to spowodowało cały szereg różnych innych powikłań, z którymi się bijemy do dzisiaj i walczymy o jego powrót do zdrowia.
Po tych paru miesiącach terapii widzicie już efekty?
Oj, naturalnie widzimy efekty. Tymek po wyjściu ze szpitala miał regres ruchowy, także można było go porównać, był wtedy w wieku 7,5 miesiąca.
Porównywano go do takiego dwumiesięcznego niemowlęcia. On nawet nie podnosił główki, stracił kompletnie odruch ssania, więc tutaj naprawdę została wykonana bardzo dobra, bardzo dobra praca.
Jak Tymek reagował na te pierwsze chwile, jak tutaj przyjechaliście?
Pierwsze 2-3 spotkania były dosyć, dosyć ciężkie, no bo wiadomo, to jest nowa osoba, to jest malutkie dziecko. Natomiast pani Paulina bardzo szybko skradła serce Tymka. Tymek ma 19 miesięcy, więc no w zasadzie powinien już chodzić. Natomiast po tak poważnej operacji wiadomo, że nadejdzie to troszkę później, natomiast tak jak i pani Paulina mówi, jesteśmy dobrej myśli i na pewno nie odbiega tak dużo od rówieśników.
Beata Strzałkowska.
Jaka jest Pani rola tutaj w Encephalonie?
Jestem terapeutą NDT Bobath, terapeutą i diagnostą integracji sensorycznej oraz monachijskiej diagnostyki funkcjonalnej.
Jak się diagnozuje tutaj u Was pacjentów?
To w zależności od tego, jakie problemy zgłasza rodzic. Jeśli rodzic przychodzi z dzieckiem, na przykład z jakimiś zaburzeniami ruchowymi, wówczas diagnozujemy je ruchowo. Jeśli ma jakieś zaburzenia poznawcze, wówczas wykorzystujemy na przykład monachijską diagnostykę rozwojową. Jeśli na przykład zgłasza też jakieś zaburzenia z zakresu integracji sensorycznej, czyli jakieś nadwrażliwości, podwrażliwości lub zaburzenia snu, no jest ich bardzo dużo, myślę, że każdy mniej więcej wie, jakie to są zaburzenia, wówczas wykonujemy też diagnozę integracji sensorycznej. Tą diagnozę te wszystkie diagnozy można u nas wykorzystać od pierwszego dnia życia dziecka, tak naprawdę do okresu nastoletniego, nawet do 18 roku życia.
No właśnie, a jacy pacjenci do Was trafiają, w jakim wieku?
To są dzieci, które są dopiero po urodzeniu. Te dzieci przeważnie trafiają na terapię NDT Bobath i wówczas pokazujemy na przykład pielęgnację, jak opiekować się tym dzieckiem, w jaki sposób je karmić, w jaki sposób je nosić, przekładać, odkładać. Później jak się z nim bawić. Poza tym trafiają też dzieci starsze, u których rodzice już zauważają, że jest jakiś problem, bądź też pediatra zauważa, że jest jakiś problem. I są to dzieci, które są z opóźnieniami psychoruchowymi, bądź też z wadami genetycznymi, bądź też z uszkodzeniem ośrodkowego lub obwodowego układu nerwowego.
Jeśli trafiają do Was mali pacjenci, to z jakimi najczęściej dysfunkcjami?
Najczęściej są to asymetrie. Jeśli rodzic lub pediatra zauważa, że dziecko na przykład bardzo się wygina w jakąś stronę, że zwraca głowę tylko i wyłącznie w jedną stronę, że nie potrafi odwrócić jej w drugą, że jest wygięte w literkę C lub bardzo się wygina przy karmieniu lub przy jakiejkolwiek innej aktywności, wówczas myślę, że warto się zwrócić z takim dzieckiem do nas, ponieważ możemy pokazać, jak pielęgnować to dziecko, zdiagnozować, jaki jest problem, co można jeszcze innego zrobić, jak można pomóc.
To są zazwyczaj problemy anatomiczne w budowie ciała, czy jakieś inne?
Nie, nie, najczęściej to są problemy mięśniowe albo neuromięśniowe, raczej anatomiczne to jest rzadkość, ale też się zdarzają jak najbardziej.
Jak trafiają do Was pacjenci, mali pacjenci, to jak wygląda współpraca z ich rodzicami?
No, rodzic też musi pracować w takim sensie, że rodzic musi tym dzieckiem się opiekować, tak? My pokazujemy na lalkach, w jaki sposób dzieckiem należy się opiekować, w jaki sposób trzeba je nosić, w jaki trzeba je przekładać, odkładać. I wówczas rodzic musi to też robić w domu. Ale to jest tak naprawdę bardzo przyjazna i bardzo przyjemna praca też dla rodzica, ponieważ rodzic wówczas zauważa też, że to dziecko zupełnie inaczej się zachowuje, tak? Na przykład nie wygina się, na przykład jest dużo łatwiej go karmić, przebierać, dużo łatwiej jest z nim się kontaktować. Jeśli rodzic na przykład ma starsze dziecko, to bardzo łatwo wtedy jest zauważyć, tak? Że to dziecko rozwija się inaczej albo na przykład, że robi coś innego. Jeśli natomiast to jest pierwsze dziecko, no to wtedy właśnie, jeżeli na przykład widzimy, że dziecko ma jakiś problem czy z jedzeniem, czy z patrzeniem na nas, czy ze słuchem, czy często płacze, czy nie śpi w nocy, czy ma jakiekolwiek inne problemy fizyczne, znaczy z zakresu motoryki, tak? Że na przykład tylko jednej rączki używa albo tylko jednej nogi, że obraca się tylko w jedną stronę, albo pełza asymetrycznie, czyli nie jedna noga, jakby nogi i ręce, tylko na przykład jedną nogą się odpycha, czy jedną ręką, no to wówczas należy się jak najszybciej zgłosić do jakiegoś specjalisty.
Dzień dobry, nazywam się Daniel Strzałkowski.
Jaka jest tutaj Pana rola?
Jestem fizjoterapeutą. Pracuję z pacjentami, którzy przychodzą na zabiegi.
No właśnie, jacy pacjenci tutaj trafiają do Was?
To jest bardzo szerokie spektrum dysfunkcji, ponieważ są to problemy od problemów ortopedycznych poprzez problemy neurologiczne i również problemy, które są związane na przykład ze szkołą, z nauką, z problemami szkolnymi. Sprzęt, którego używamy, jest dopasowany do metod, które wykorzystujemy. Posiadamy wykształcenie w prowadzeniu wielu metod, wielu sposobów rehabilitacji i mamy tak odpowiednio dobrany sprzęt. Sprzęt jest specjalistyczny, najnowszej generacji najlepszych firm, co pozwala nam naprawdę na nowoczesne prowadzenie terapii. Dla przykładu, jeżeli przychodzi do nas dziecko z problemami związanymi z integracją sensoryczną i ma problemy w integracji, ma problemy w nauce, wykorzystujemy sprzęt, który posiadamy na sali integracji sensorycznej oraz oczywiście wiedzę zdobytą na odpowiednich szkoleniach. To pozwala nam oddziaływać w taki sposób, że po pewnym okresie czasu terapii pacjent nam się poprawia. Jako kadrze bardzo zależy nam na pomocy dzieciom. Dzieci, które przychodzą do nas z zewnątrz, mają swoje problemy. Mają problemy ze swoim prawidłowym rozwojem neurologicznym, mają problemy z nauką w szkole, mają problemy ze swoją strukturą, mają wady postawy, mają to nieszczęście, że ulegają różnym wypadkom. Przez to, że do nas trafiają, mają możliwość otrzymania odpowiedniej opieki, od samego początku odpowiedniej diagnozy, a następnie odpowiedniej terapii, która po pewnym czasie przy współpracy z rodzicami i przy współpracy nas tutaj wszystkich jako zespołu terapeutycznego powoduje, że po prostu ich stan się poprawia. Bardzo zależy nam na tym, żeby nieść taką pomoc, dlatego jesteśmy kadrą, która jest odpowiednio przeszkolona, która wykorzystuje odpowiedni sprzęt najnowszej generacji i która nieustannie się rozwija. Współpracujemy nie tylko z sobą, ale mamy też kontakty ze specjalistami z naszego okręgu i oczywiście też z całej Polski i konsultujemy pacjentów w taki sposób, żeby uzyskać dla nich jak najlepsze korzyści. Każdemu staramy się pomóc i jeżeli ta współpraca między nami, między rodzicami i ogólnie w zespole terapeutycznym jest udana, do czego bardzo dążymy, to możemy powiedzieć, że tak, każdemu na swój sposób udaje się nam pomóc.
A jak ważną rolę w tym całym procesie odgrywają rodzice?
Rodzice odgrywają najważniejszą rolę. Rodzice zawsze są rodzicami. To my prowadzimy terapię przez kilka chwil, kilka godzin w tygodniu, ale rodzice opiekują się dziećmi na co dzień. Są przedłużeniem naszej terapii poprzez odpowiednią pielęgnację, odpowiednie zachowanie, którego uczymy w stosunku do swoich dzieci, zmianę nawyków nie tylko swoich dzieci, ale też swoich, ale też przez taką interakcję pomiędzy nami, która powoduje, że cały czas doskonale wiemy, na jakim etapie jest dziecko i jak możemy dalej mu pomagać. My jesteśmy zespołem, który stosuje metody niedyrektywne, czyli takie, które nie narzucają jakby terapii agresywnie. Więc to jest tak, że adaptacja przebiega. Staramy się, żeby przebiegała bardzo komfortowo dla dziecka i żeby przebiegała w taki sposób, żeby jak najszybciej nam zaufało. To jest ogromna radość dla każdego terapeuty. Wielka satysfakcja, że ma się jakikolwiek wkład, jakąś małą cegiełkę w to, że to dziecko później będzie funkcjonowało lepiej, będzie funkcjonowało normalnie, będzie zdrowe.
Praca z osobami niepełnosprawnymi sprawia przyjemność?
Każda praca, która jest w stanie pomóc drugiemu człowiekowi, każda praca, która jest w stanie pomóc dziecku i chociaż minimalnie wpłynąć na to, aby dzieciaczki nasze i nasi pacjenci byli chociaż w miarę malutkim stopniu samodzielni, jest dla nas bardzo ważna. Nasi specjaliści mają ogromne doświadczenie w pracy z dziećmi. Każdy krok, nawet najdrobniejszy, wpływa tak naprawdę na to, że my jesteśmy ogromnie zadowoleni z naszej pracy, lubimy naszą pracę. Zazwyczaj w naszym zespole to są ludzie tak naprawdę z powołania. Więc tak, nasza praca sprawia nam przyjemność, kochamy naszą pracę i mam nadzieję, że będziemy robić to bardzo, bardzo długo.